Hej, witam Cię na następnym naszym programie. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co jest zło, a co jest dobro. Takie bardzo proste rzeczy, takie w sumie, które każde dziecko jak gdyby w sercu ma od urodzenia, które w sercu ma od poczęcia, od tego, wiedząc, że jest po prostu dzieckiem Bożym, ma włożone w swoim wnętrzu. I to w naturze ludzkiej się nazywa instynkt, ale tak faktycznie to nie, nie może niekoniecznie to jest instynkt, ale to jest nasze połączenie sercem z Bogiem, bo każdy człowiek jest stworzony na obraz Boży, każdy z nas. I ty, i ja, i, i ludzie w różnego rodzaju kraju po prostu są stworzeni na obraz Boży. Czy znają Pana Jezusa, czy Go nie znają, są stworzeni na obraz Boży. List Rzymian dwanaście, werset, um, ostatni werset w Rzymian dwanaście mówi nam tak, werset dwadzieścia jeden. Nie daj się zwyciężać złu, ale zło dobrem zwyciężaj. W niektórych tłumaczeniach jeszcze napisane, że mistrza zła dobrem zwyciężaj. W świecie tym panuje zło. E, diabeł przychodzi po prostu i jest księciem tego, tego narodu, jest księciem tego świata w sumie. I pierwszy list Jana cztery cztery mówi właśnie, że diabeł jest księciem tego świata, że, że jak gdyby został, um, on uzyskał panowanie nad, nad tym światem, nad ziemią. Ale Bóg dla człowieka, którego stworzył na swój obraz, na podobieństwo ciebie, mnie, każdego z nas, dał nam autorytet. Dał nam autorytet poprzez Jego słowo, poprzez to, że przyjmujemy Pana Jezusa do naszego serca i mamy autorytet, że możemy zło dobrem zwyciężać. Każdy z nas. Zło, co to jest zło? Zło to są choroby, zło to są po prostu jakieś złamane relacje, zło to są braki wszelkiego rodzaju. Psalm dwadzieścia trzy mówi, że Pan jest naszym pasterzem. <laughs> I niczego nam nie zabraknie, okej? <laughs> Niczego nam nie zabraknie. Bóg jest Bogiem radości, Bóg jest Bogiem po prostu siły. Bóg jest Bogiem, który daje nam supernaturalną energię do tego, żebyśmy mogli pokonywać i przezwyciężać pewnego rodzaju sytuacje w życiu. Jak idziemy do przodu po prostu z Bogiem, to Bóg daje nam tą siłę, żebyśmy mogli rozróżniać dobro od zła i żebyśmy mogli iść za Panem. Także w życiu, jak widzisz ludzi po prostu, którzy są w trudnej sytuacji, ty jesteś dla nich rozwiązaniem, bo Bóg objawia się przez ludzi, Bóg pokazuje swoją miłość przez ludzi. Bóg powiedział, kochaj Boga sercem, duszą, ze wszystkich sił, a kochaj bliźniego jak siebie samego, prawda? Czyli niezależnie od tego, w jakiej sytuacji jesteś, możesz powiedzieć, okej, łatwo ci powiedzieć, dla mnie mam taką trudną sytuację czy inną. Bóg powiedział w pierwszym liście Piotra pięć siedem, że zrzuć swoje troski na Pana, bo On ma tobie mniemanie. Bóg nakazuje nam, żebyśmy po prostu wszystkie nasze troski, nasze obawy, nasze zamartwienia potrafili zrzucać na Niego. Bóg chce nam dać życie takie, które po prostu będzie owocne, ale w naszym życiu jest życie, które po prostu jest aktywne. Bóg powołuje ciebie, mnie do zadania, do którego ma wyznaczonego w niebie dla mnie i dla ciebie. Na drodze do twojego powołania będą przeszkody, będą różnego rodzaju drogi i złe, i dobre. I my musimy zacząć rozróżniać po prostu, żebyśmy mogli pójść dobrą drogą. Droga dobra to jest droga aktywna, to jest droga po prostu, gdzie idziemy do przodu, gdzie wiemy, że jakie mamy swoje dary i talenty i mówimy, Boże, ja nie chcę chować tych darów i talentów, ale będę je używać. Na przykład jeździsz samochodem, masz prawo jazdy, a samochód twój stoi pod domem, bo nie jeździsz, a możesz pomóc na przykład komuś, czy możesz gdzieś coś pojechać i załatwić. Bóg daje ci te zdolności, żeby wszystko było używane. Bóg daje ci zdolności na przykład, że jesteś dobry, załóżmy w śpiewaniu, czy tam załóżmy w rzeczach artystycznych. I może nie masz pracy w tej dziedzinie, ale zacznij po prostu swoje zdolności, zacznij wprowadzać w życie. Zacznij po prostu powiedzieć: Boże, okej, ja się zatrudnię samemu i zacznę po prostu pomagać innym. I jak zaczynasz siać, patrząc na dobro drugiego człowieka, gdzie możesz po prostu mu pomóc, to wtedy zwyciężasz zło dobrem. I wtedy zaczyna się sytuacja zmieniać. Każdy z nas ma talenty i zdolności. Ważne sobie wziąć kartkę papieru i napisać sobie, w czym jestem najlepszy, w czym jestem najlepsza, jakie mam zdolności. W życiach moich dzieci tak samo. Po prostu jak ty pójdziesz do przodu, to i Bóg otworzy drzwi dla następnego pokolenia. Bo Bóg jest zainteresowany, żeby twoja cała rodzina była błogosławiona, żebyś ty <laughs> mógł po prostu być błogosławiony w życiu. I tak jak Rzymianie dwanaście mówi dwadzieścia jeden, że zło zwyciężaj dobrem. Mistrza zła zwyciężaj dobrem. Czyli Bóg jest Bogiem dobroci. Dobro polega na tym, że aktywnie prowadzę każdego dnia. Wstaję rano i po prostu modlę się, proszę Boga, spędzę ten czas na modlitwie. Mówię: Panie, oddaję Ci dzisiejszy dzień. Oddaję Ci po prostu dzisiejszy, dzisiejszą pogodę. Czy słońce świeci, czy nie świeci. Ja podejmuję decyzję, że niezależnie od sytuacji zewnętrznej, ja jako osoba będę się radować. Ja jako osoba podejmę decyzję, że przyjmę owoce Ducha Świętego. Galatów pięć mówi nam o tym, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, że Bóg chce, żebyśmy byli owocni, żebyśmy wydawali radość, pokój, cierpliwość w każdej sytuacji. Prawda? Jest łatwiej być z osobą, która się raduje, bo daje ci siłę. Radość Pana jest twoją siłą. Człowiek nie raduje się z tego tylko, że okej, na zewnątrz ci się układa, ale radujesz się z tego, że pokonujesz przeszkody, że idziesz dalej do przodu, że możesz żyć w tym świecie, że masz po prostu, możesz przeżyć, możesz iść do przodu, możesz używać swoje dary, talenty. W życiu nie ma drzwi, które by się wszystkie zamknęły. Pamiętaj nawet, jak kobieta, która nic nie miała i Bóg powiedział do niej, okej, to weź sobie garki, przyszedł do niej prorok i powiedział, Bóg używał proroków, powiedział przez proroka do niej, weź garki pośród sąsiadów, tą olej, którą masz, jak rozlejesz tą oliwę do garków, to będzie, będzie się rozlewała. I ona zaczęła po prostu dawać, zaczęła rozlewać. Te wszystkie garki wypełniły się olejem i mogła sprzedawać i po prostu miała na swoje życie i na utrzymanie. Każdy z nas ma coś, co doprowadzi do tego, co, w czym będziesz mógł się utrzymywać, będziesz mógł żyć. Ale Bóg nie chce, żebyś tylko czekał, mówi, że ktoś ci zatrudnił od dziewiątej do piątej, ale zacznij w sytuacji, w której jesteś, używać swoje dary, a twoje dary będą po prostu wyostrzone, będą bardzo efektywne, będą y, jak gdyby się szlifowały w tym, bo tylko dary użyte, które faktycznie używasz, stają się po prostu szlachetne, stają się dobre. Nasiona, które masz w swojej ręce, jak posiejesz je w ogródku, to wyrastają piękne rośliny. Z nasiona pomidora wyrastają pomidory, z nasiona marchewki wyrasta marchewka, z pietruszki pietruszka.
I po prostu jak siejesz swoje dary, to wcześniej czy później widać człowieka po jego owocach. Jak się człowiek modli, to widać po tym, jak człowiek żyje, jakie przynosi owoce. I Bóg chce, żebyśmy przynosili owoce w naszym życiu, żebyśmy mogli uspokoić swoją duszę, że te rzeczy, które po prostu nie możemy zrobić, mówimy, Boże, okej, zrzucam troski na Ciebie, nie będę się przejmować, nie będę przejmować ducha zła, bo duch zła to depresji, smutku i mówi, tu ci nie wolno tego robić, tamtego, a ty mówisz, a wszystko mi mo- można w Panu. I idziesz do przodu po prostu, idziesz z Bogiem radości. I, I po prostu medytujesz o tym, nakładasz sobie po prostu Słowo Boże nad Twoim słowem. Mówisz, znasz modlitwę Ojcze Nasz, mówię, Panie, Ty jesteś moim Ojcem. Niech będzie Twoje królestwo, jakie jest w niebie, na ziemi. Ty mi dasz chleba powszedniego, nie zabraknie mi, bo jak Cię proszę, to otrzymuję Mateusz siedem siedem. I się uczymy Słowa Bożego. Idziemy ulicą, śpiewamy sobie piosenkę. Pan jest pasterzem moim. Niczego mi nie braknie, na niwach zielonych pasie mnie. Nad wody spokojne prowadzi mnie. Bóg cię zaprowadzi na spokojne wody, na się wszystko ci trzęsie. Może ci się trząsnąć relacja, sytuacja, może ci się rodzina rozwalać. Mogą ci się dzieci chorować, może ci się dzieci gdzieś tam poszły na prawo, na lewo. Bóg jest Bogiem, który ochroni cię, ale Bóg powiedział, wejdź teraz na skałę, Mateusz siedem dwadzieścia cztery, zamknij drzwi i okna i módl się do Boga, Ojca, który jest w ukryciu. Módl się tak, jak uczniowie się modlili, Ojcze nasz, jesteś tatusiem kochany. Módl się modlitwą, którą zatrzymasz się. Nie mów zbyt szybko modlitwy, którą mówisz, ale zatrzymaj się nad każdym, nad każdą chwilą. Zmów sobie modlitwę Ojcze Nasz pół godziny nawet. Wypisz sobie na kartce każde słowo. On jest naszym, czyli twoim, moim, każdego z nas. Bo jak Bóg jak pomaga i dla mnie, to i pomaga dla ciebie. Jak Bóg chcesz, chce zaopiekować się tobą, to również chce się zaopiekować twoimi dziećmi, twoimi sąsiadami, twoimi ludźmi w pracy. Ty masz autorytet. Jak idziesz do pracy i na przykład masz pracodawcę, który jest niedobry, modlisz się, Bóg zaczyna zmieniać go, bo On jest naszym Ojcem. I Bóg każe po prostu, żebyśmy dobro odpłacali za zło. I gdzie idziesz i czynisz dobro, gdzie ufasz, że Bóg będzie po prostu ci e, odpłacał za twoje, za twoją e, wytrwałość w Nim, za to, że Mu ufasz, za to, że po prostu trzymasz się miłości, trzymasz się Jego słowa. Bóg jest w swoim słowie. Na początku było Słowo. Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Jak złapiesz się Boga i trzymasz się Jego dobroci, to pójdziesz dalej do przodu. Bóg nie jest Bogiem, że patrzy, okej, ja się zachowuję w ten sposób czy w inny. Bóg da nam system zachowania, ale Bóg chce, żebyśmy najpierw ufali i wierzyli. A wiara to jest coś, co po prostu ci daje siłę, że nawet jak widzisz górę przeszkody, możesz widzieć chorobę, mówię, Boże, mi jest ciężko, ale podejmuję decyzję, że się podniosę i będę ufać, że będę ufać, że przebaczę temu i tamtemu, że będę ufać, że Ty jesteś moim lekarzem, że nawet jak lekarze mogą mówić to czy tamto, to Ty, Pani, mnie ochronisz.
Także życzę Ci w ogóle jeszcze właśnie, żeby to Słowo Boże z Rzymian dwanaście, dwadzieścia jeden. Nie daj się zwyciężyć zło, ale zło dobrem zwyciężaj. Zawsze ogłaszaj dobro, zacznij ufać w sercu, zacznij mówić o tym naokoło siebie. Nie ma rzeczy niemożliwych dla wierzącego. Za wszystko dziękuj. Trzymaj się owoców Ducha Świętego i módl się, tak jak Mateusz sześć, modlitwą Ojcze Nasz, a Bóg wszystko dobrze uczyni. Wypisz sobie te fragmenty, o których dzisiaj tutaj mówiliśmy. Przestudiuj swoją Biblię, weź sobie długopis, weź sobie kolorowe ołówki, po-, podokreślaj sobie w swoim Piśmie Świętym. Kup sobie Pismo Święte co roku nowe, ażebyś mógł sobie zakreślać nowe rzeczy na każdy rok po prostu. Ucz się, weź sobie zeszyt po prostu, wypisuj sobie rzeczy, które po prostu cię dotykają, które są dla ciebie trudne, które są dla ciebie problemem i ucz się od ludzi, ucz się o Bogu. Bóg jest Bogiem wiary, ucz się, co to znaczy wiara, co to znaczy wiara mówi, wiara nie jest po cichu, nie siedzi jak myszka, tylko ogłasza głośno, jak lew ryczący mówi, a <laughs> Boże, ja cię potrzebuję tu w sytuacji finansowej, w sytuacji zdrowotnej, w sytuacji w relacji, we wszystkim. A Bóg wszystko dobrze uczyni. Niech Cię Bóg błogosławi i trzymaj mocno miecz Jego słowa. Trzymaj się i zwyciężaj zło dobrem. Z Bogiem. Cześć, Gosia.